Aby odbyć taką e, wirtualną wizytę w ZUS, e, należy mieć komputer z dostępem do internetu albo smartfona z kamerą i mikrofonem. Najpierw musimy się umówić, wchodzimy na naszą stronę internetową, tam jest taka zakładka e-wizyta, wpisujemy kod naszego miejsca zamieszkania i e, później wybieramy dogodną datę i godzinę. Podajemy nasze dane, czyli imię i nazwisko, numer telefonu, adres e-mail. Jeszcze przy rejestracji musimy podać temat rozmowy, czy to będą na przykład zasiłki, czy emerytury i renty, czy na przykład rozmowa będzie dotyczyła pracodawców czy pracowników. Później, dzień przed wizytą, dostajemy takie przypomnienie, że następnego dnia będziemy mieć wideorozmowę, zaś w dzień wideorozmowy dostaniemy maila z linkiem, który należy kliknąć, aby połączyć się z naszym pracownikiem. Jeśli chcemy załatwić konkretną sprawę, musimy potwierdzić naszą tożsamość, dlatego warto przygotować sobie dowód osobisty, który pokazujemy pracownikowi do kamery. Na e-wizyty można umawiać się w dni robocze w godzinach od dziewiątej do czternastej trzydzieści. Maksymalnie na jedną wideorozmowę jest dwadzieścia minut.